Okej, a co będzie z Tobą, jakby była wojna w Polsce?
Tak jak z każdym żołnierzem, dostanę swój przydział mobilizacyjny, Michał też dostanie swój przydział mobilizacyjny, ponieważ każdy mężczyzna, który jest w odpowiednim wieku mobilizacyjnym, ma przypisane swoje miejsce i będziemy realizować to, co nam nasi włodarze nakażą. Po to, żeby bronić naszego kraju, naszych rodzin i walczyć o niepodległość.
Obyśmy nie musieli.
Oby nigdy.
Witamy Was na kanale Lekarze. Dziś chcemy Wam pokazać najróżniejsze drogi, które lekarz może wybrać po skończeniu studiów. Może być lekarzem rodzinnym, tak jak my z Michałem, Michał Domaszewski, Magdalena Krajewska, ale może też iść w zupełnie inną stronę. Taką trochę mechaniki, nie wiem jak to nazwać, czyli chirurgii, a dokładniej mamy tutaj chirurga wojskowego.
Czyli lekarza, który jest jednocześnie chirurgiem i jednocześnie jest oficerem Wojska Polskiego. W jaki sposób Artur został i oficerem, i lekarzem? Jaka była jego droga? Jakie są plusy, jakie są minusy, zagrożenia, ale też oczywiście korzyści z twojego zawodu? Artur, może zacznijmy od początku. Co trzeba zrobić, jak trzeba zacząć swoją karierę, żeby zostać lekarzem wojskowym?
Po tym, jak zdasz odpowiednią maturę, musisz dostać się na uczelnię. Jest jedna uczelnia w Polsce, która szkoli lekarzy wojskowych. Jest to Uniwersytet Medyczny w Łodzi, Wydział Wojskowo-Lekarski. Jak dostaniesz się na ten Wydział Wojskowo-Lekarski, to kończysz mając dwie rzeczy. Stopień podporucznika, jest to najniższy stopień oficerski, jednocześnie kończysz szkołę z tytułem lekarza medycyny. Następnie idziesz na staż. My jako lekarze wojskowi możemy robić staż w jednym ze szpitali wojskowych. Staż trwa tyle samo, dwanaście miesięcy. Dodatkowo mamy miesiąc szkolenia poligonowego, które jest wplecione jakby w okres po zakończeniu studiów. Te nasze wakacje, które zawsze są troszeczkę skrócone przez właśnie okres szkoleń poligonowych i następnie po skończeniu stażu, posiadając stopień oficerski, dostajemy nasz najważniejszą rzecz w wojsku, czyli pierwszy przydział. Przydział jest to miejsce, gdzie będziesz pełnił swoje funkcje jako lekarz oficer, czyli po prostu jednostka wojskowa i tam dalej będziesz mógł się realizować, jednocześnie starając się o wykonywanie szkolenia specjalizacyjnego.
Czy, czy, a czy trzeba mieć jakieś konkretne, nie wiem, cechy charakteru, czy jest jakiś, jakiś inny test, który trzeba zdać oprócz tego?
No właśnie, i ty masz... Na pewno musisz być sprawny fizycznie, sprawniejszy niż inni lekarze i musisz to udowodnić.
Jakiś test sprawnościowy?
Żeby zostać oficerem, mamy testy sprawnościowe, musimy je zaliczyć, są normy określane, mamy kilka konkurencji, między innymi podciąganie, brzuszki na czas, bieg dziesięć razy dziesięć albo tak zwana koperta i dodatkowo mamy bieg na trzy kilometry albo pływanie w basenie przez piętnaście minut.
A ile razy się trzeba podciągnąć?
O, właśnie też chciałam powiedzieć!
<laughs>
Zależy o to, w jakiej jesteś jednostce, ile masz lat, ale ci najlepsi to muszą się podciągnąć nawet i dwadzieścia razy.
E, mój rekord to siedemnaście, ale teraz bym zrobił może i dwadzieścia. Zrobię, spróbuję.
Nie, nie zrobiłbyś, nie zrobiłbyś.
No to
Zrobię.
Nie zrobiłbyś.
Michał, możesz zrobić karierę w wojsku, w jednostkach specjalnych.
<laughs> Nie wierzę. Ja dwa razy i to jest, to jest na kobietę, to jest po prostu...
Nie, super, ja szanuję.
Ale chciałem przypomnieć, że podciąganie jest nachwytem i można robić tylko wyłącznie siłowo, a nie można robić technicznie.
A, to ani razu. Tak, ty to nie zrobisz siedemnaście.
Oczywiście, że zrobię. No ale dobra. E, czyli tak, drogę już znamy. I ty dostałeś skierowanie do jakiej jednostki?
Miałem to szczęście, że było nas mało w moim roczniku, bo ja byłem pierwszym rocznikiem reaktywacji W A M U, czyli Wojskowej Akademii Medycznej, uczelni, która została zlikwidowana i została zreaktywowana później w nowej formule, w takiej jak Wam powiedziałem na samym początku. Miałem to szczęście, że nas było kilku, mogliśmy wybrać jednostkę. Ja trafiłem do drugiej grupy poszukiwawczo-ratowniczej w Mińsku Mazowieckim. Jest to grupa, która wykonuje zadania w ramach służby Search and Rescue, czyli poszukiwanie i ratownictwo. Jest bardzo ciekawą pracą, można wiele rzeczy zobaczyć, osiągnąć, szkolić się. Yy, tyle.
Tłumacząc to na nasz język, Artur lata w helikopterze i udziela pomocy, jeśli jest na przykład wypadek, jeśli się coś dzieje, zostajesz wezwany i po prostu musisz lecieć, przenieść fizycznie tą poszkodowaną osobę, rannego do szpitala helikopterem.
Latałem. Trochę tak i trochę nie. Służba Search and Rescue dotyczy wyłącznie wypadków lotniczych i sytuacji kryzysowych. Czyli jeżeli faktycznie byłoby tak, że jakiś samolot zniknąłby z radaru, uruchomiłby informację, że mają problem, jest terrorysta, jest yy, awaria silnika, albo że musieli gdzieś lądować w terenie przygodnym, to wtedy takie śmigłowce ratownicze, takie grupy są trzy w Polsce, są podrywane, lecą na miejsce, gdzie ostatni raz widziano samolot, tudzież śmigłowiec, tudzież inną maszynę i szukają tego poszkodowanego. To może być również paralotniarz, który na przykład ktoś widział, że spada w kierunku lasu. W momencie, kiedy znajdziemy tego poszkodowanego, faktycznie staramy się go wyewakuować do najbliższego szpitala, tam gdzie może mieć udzieloną fachową pomoc. W ramach szkolenia na śmigłowcu musieliśmy odbyć szkolenie nad terenem wodnym, szkolenie w górach razem z WOPR-em i TOPR-em i GOPR-em, także naprawdę było co robić. Można powiedzieć, że taki lekarz wojskowy, który jest w jednostce, w tym przypadku jak ja byłem w grupie poszukiwawczo-ratowniczej, musiał i pływać, i latać, i skakać, bo również jednym z elementów, tak,
I skakać piętnaście metrów z helikoptera do wody.
zdarzyło się, zdarzyło się na pewnych pokazach, był to element ratownictwa morskiego, czyli zastosowaniem dotarcia do poszkodowanego, który akurat znajdował się w wodzie, ale również każdy członek personelu lotniczego musi mieć oddane skoki spadochronowe. Także jeżeli ktoś kiedykolwiek chciałby skoczyć ze spadochronu, czuje się do tego, żeby być lekarzem wojskowym, to takie jednostki są dla niego.
Okej. A często zdarza się, że taka pomoc musi, musi się taką pomoc udzielać?
Na szczęście nie jest to ciężka, częsta pomoc, natomiast jeżeli się zdarza, to faktycznie te wypadki są bardzo często masowe, niebezpieczne i z reguły albo nic się nie dzieje, albo dzieje się dużo złego.
Opo- opowiesz nam właśnie jakoś.
A jakaś emocjonująca historia z tym związana, której możesz powiedzieć, bo wiem, że nie o wszystkim możesz powiedzieć.
Nie o wszystkim mogę mówić tak, było parę emocjonujących historii, było parę emocjonujących historii z nami w roli głównej. Wiadomo, każda maszyna jest tylko maszyną, różne rzeczy mogą w niej nie zadziałać, mogą być różne stresujące sytuacje. Loty ratownicze są wbrew pozorom lotami bardzo takimi yy, nietypowymi, bo to nie są loty na dużych wysokościach. Czyli to nie jest tak, że w razie jakby coś się działo, każdy z nas zakłada spadochron i może wyskoczyć, tylko to są loty na niskich wysokościach, bo my musimy wzrokowo poszukiwać tych rozbitków. Także to jest niejednokrotnie około stu do stu pięćdziesięciu metrów, czyli to jest tuż nad granicą drzew na przykład. Czyli jak coś by się, nie daj Boże, wydarzyło, mamy bardzo mało czasu na reakcję i wtedy wszystko zależy od naszych pilotów, którzy są zawsze najlepsi.
<laughs> Okej, to, to powiedz nam coś, no powiedz nam jakąś historię, co się takiego działo, co było mrożące krew w żyłach.
Mieliśmy na przykład kilka razy prośbę od policji na pomoc w poszukiwaniu zaginionych dzieci. Także zdarzyło się, że uczestniczyliśmy w poszukiwaniu, to był chyba czterolatek, który zaginął w rejonach Zegrza, czyli patrolowaliśmy całe nabrzeże wzdłuż jeziora, poszukując osób, które mogłyby widzieć, rozpoznać, próbując sami znaleźć tego chłopaka. Na szczęście razem ze strażą, razem z policją, z informacjami, które na bieżąco przez radiostację dostawaliśmy, udało się tego chłopaka znaleźć całego i bezpiecznego. Mieliśmy sytuację, kiedy paralotniarz też zniknął z terenu widoczności nad lasem, też go poszukiwaliśmy. Mieliśmy parę różnych sytuacji, o których też nie mogę mówić, ale dotyczyły awarii różnych maszyn, różnych rzeczy.
A jak Twoja praca zmieniła się teraz?
Moja praca zmieniła się teraz w ten sposób, że po pięciu latach służby w tej jednostce zmieniłem jednostkę, ale jednocześnie chciałem przypomnieć, że my jako oficerowie jesteśmy lekarzami też, czyli realizujemy szkolenie specjalizacyjne. I lekarz wojskowy ma dwie możliwości robienia specjalizacji. Pierwsza to jest w momencie, kiedy dostanie przydział do szpitala, czyli zostanie pracownikiem etatowym szpitala wojskowego i w ramach tej pracy jest oficerem w szpitalu, realizuje szkolenie specjalizacyjne. To jest niewiele takich miejsc. W większości przypadków my jako lekarze wojskowi jesteśmy skazani, trochę złe słowo, ale wydaje mi się, że tego nie ma, na to, że musimy wykonywać specjalizację w trybie pozarezydenckim, czyli na zasadzie umowy cywilnoprawnej.
Mamy trzy dni w tygodniu, to łącznie wychodzi piętnaście dni w miesiącu, które możemy poświęcić na specjalizację. W ciągu tych piętnastu dni jesteśmy w szpitalu, uczestniczymy pół na pół.
Czyli pół na pół mniej więcej.
Uczestniczymy w normalnym trybie funkcjonowania kliniki, uczestniczymy przy zabiegach, przy operacjach, przy kursach. Także rozwijamy się tak jak każdy lekarz specjalizujący się. Minus tego jest taki, że w sytuacji, kiedy wykonujemy specjalizacje zabiegową, ten okres nam się wydłuży. Przez to, że realizujemy zadania dla jednostek, bardzo często szkolenia, wyjazdy na różnego rodzaju poligony. Jeżeli ktoś służy na statkach, to również może wypłynąć w rejs. Jeżeli ktoś służy w jednostkach specjalnych, może wymagać szkolenia gdzieś poza granicami kraju w ramach współdziałania z innymi jednostkami z innych krajów. Jeżeli ktoś decyduje się na wyjazd na misję, też może jechać na misję.
Ale nie musi, nie jest tak, że...
Także nie musi, nie jest. Misje niestety albo istety są nieobowiązkowe, są tylko dla chętnych. Część lekarzy się decyduje, jest to na pewno fajne doświadczenie, ale nie dla każdego. Także jeżeli ktoś czuje do tego pociąg, to po prostu sam się zgłasza i jedzie na taką misję.
No właśnie, całe życie czułeś pociąg do tego, że chciałeś zostać żołnierzem i lekarzem jednocześnie, czy no,
Tak, tak. Na początku planowałem zostać ninją, komandosem, lekarzem. Z racji tego, że nie ma czegoś takiego, odnalazłem się jako lekarz wojskowy.
Okej, a co będzie z tobą, jakby była wojna w Polsce?
Tak jak z każdym żołnierzem, dostanę swój przydział mobilizacyjny. Michał też dostanie swój przydział mobilizacyjny, ponieważ każdy mężczyzna, który jest w odpowiednim wieku mobilizacyjnym, ma przypisane swoje miejsce i będziemy realizować to, co nam nasi włodarze nakażą. Po to, żeby bronić naszego kraju, naszych rodzin i walczyć o niepodległość.
Tylko...
obyśmy nie musieli i oby tacy wspaniali żołnierze jak ty właśnie mogli nas bronić.
Oby nigdy.
I, i, nas, i nas uczyć.
Jakieś, e, czy jeśli ktoś by chciał zostać lekarzem wojskowym, e, to masz dla niego jakieś specjalne rady, jakie powinien mieć predyspozycje charakteru, bo chyba stres w zawodzie lekarza jest duży, a w zawodzie lekarza wojskowego chyba jest jeszcze większy.
Jest, jest większy stres na pewno. Poradę mam taką, żeby nie robić nic na siłę, jak się nie czuje, nie jest do końca przekonanym. Jest to ważna decyzja, decyzja, która niejednokrotnie wpływa na nasze dalsze życie, wpływa na naszych bliskich, także nie robić nic pochopnie. Jeżeli nie czujemy się do, gotowi na pewne poświęcenia, bo w wojsku pewne poświęcenia są od nas wymagane, to lepiej nie wybierać tej drogi. Ale jeżeli czujemy pociąg do, yy, do przygody, to jest pewnego rodzaju przygoda, do służby, pewne oddanie, pewien patriotyzm, dobrze dogadujemy się z innymi, nie mamy problemu z realizacją zadań, chcemy spróbować czegoś innego niż tylko siedzenie w samym szpitalu albo na dyżurach, jak najbardziej droga do lekarza wojskowego jest otwarta i powiem Wam, że w ostatnich rocznikach, które wychodzą, ponad połowa to są kobiety. Także nie jest to droga tylko dla mężczyzn.
Magda jest... Po studiach też można wstąpić do wojska.
Znaczy, powiem tak, jakby dla mnie to była fajna perspektywa. Teraz jaką mamy dwójki, dwójki dzieci, inaczej na to patrzę, ale kiedyś jak najbardziej.
Myślę, że jako matka dwojga dzieci lepiej ci będzie w domu z dziećmi w szpitalu niż w wojsku.
No, no, tak, tak, zdecydowanie. Teraz na to tak patrzę, ale kiedyś patrzyłam zupełnie inaczej. No. <laughs> Nie przynudzając, jest to super specjalizacja, tak mi się wydaje przynajmniej. I fajna perspektywa po studiach.
Myślę, że znakomita, no jeśli...
Jak macie jakieś pytania jeszcze, to zadawajcie je w komentarzach, spróbujemy na nie odpowiedzieć. Nasz gość spróbuje na nie e, odpowiedzieć, więc pytajcie, oczywiście pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał i te paluszki w górę również.
Śmiało.
I widzimy się niedługo. Zapraszamy do oglądania kanału Lekarze.
Trzymajcie się. Pa!
Zapraszam.